Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu dotyczącym podsumowania pracy burmistrza oraz Urzędu Miasta w miesiącu maju. I to spotkanie chciałbym rozpocząć od informacji związanej z inwestycjami. Otóż dnia 7 maja podpisałem umowę z firmą Global System z siedzibą w Gostyninie na wykonanie remontu ulicy Krasickiego wraz ze skrzyżowaniami z ulicą Zieloną oraz ulicą Ziejkową. Wartość wykonania remontu drogi gminnej wynosi 307 500 zł brutto. Przypomnę, że remont tej nawierzchni, tego odcinka planowany był już od wielu, wielu lat, ale sytuacja finansowa nie pozwalała nam na rozpoczęcie tej modernizacji i dopiero w tym roku udało się zabezpieczyć środki w budżecie na to zadanie i to zadanie niebawem będzie miało swój początek. Dodam, że zakres robót, który obejmuje pracę, to nie tylko remont nawierzchni ulicy Krasickiego w zakresie sfrezowania istniejącej nawierzchni bitumicznej i wykonania nowej nawierzchni, ale również remont chodników, zjazdów, remont krawężników, demontaż istniejących progów na jezdni i wykonanie nowego progu zwalniającego z kostki brukowej. Nastąpi również zabezpieczone istniejące zbrojenie, regulacja wysokościowa istniejących studzienek, uzbrojenia terenu. Proszę Państwa, równolegle w tym momencie, kiedy będą wykonywane prace drogowe, będzie również wykonywana inwestycja pod nazwą modernizacja sieci kanalizacyjnej i wodociągowej przy ulicy Krasickiego w Gostyninie, której inwestorem jest Miejskie Przedsiębiorstwo Komunalne w Gostyninie. W jednym przetargu te dwa zadania zostaną wykonane, więc to jest, myślę, bardzo dobre rozwiązanie, żeby poprawić warunki również i wodno-kanalizacyjne na tej ulicy. Proszę Państwa, wychodząc naprzeciw mieszkańcom ulicy deklarującym chęć podłączenia swojej nieruchomości do sieci gazowej, Urząd Miasta prowadzi intensywne rozmowy z Polską Spółką Gazownictwa celem ustalenia warunków wybudowania sieci gazowej w przedmiotowej ulicy i liczy w tej sprawie na wspólne wypracowanie jak najbardziej optymalnych rozwiązań. Mam nadzieję, że te działania będą korzystne dla osób ubiegających się o wykonanie przyłączy gazowych. Jesteśmy po rozmowach z gazownią. Wiem, że mieszkańcy otrzymali już decyzję przyłączeniowe na rok 2024, ale mimo wszystko będziemy z gazownią rozmawiać tak, żeby faktycznie ta sieć w tym miejscu powstała. Szanowni Państwo, w kolejnym spotkaniu chciałbym również i tym razem zaapelować do Państwa o zaszczepienie się. Jak wszyscy doskonale wiemy, wirus SARS-CoV-2 robi wielkie spustoszenie wśród nas i naszych bliskich. Dlatego nie bądźmy obojętni wobec tej sytuacji. Od powszechności szczepień zależy to, jak szybko wrócimy do normalności i uwolnimy się od pandemii. Na terenie miasta mam nadzieję, że w najbliższym czasie zostanie uruchomiony punkt szczepień powszechnych. Przypomnę, że od kilku tygodni trwają rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia na to, żeby przy pomocy naszego ośrodka zdrowia w Gostyninie również ten punkt na terenie Gostynina powstał. W tym momencie jesteśmy już na to przygotowani. Na hali sportowej przy ulicy Kutnowskiej 7A w tym momencie jest już wszystko rozstawione. Czekamy tylko na ostateczne już jak gdyby dopięcie tego tematu przez Narodowy Fundusz Zdrowia i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości, że w najbliższych dniach dowiecie się Państwo już o powstaniu tego punktu. Proszę śledzić informacje na stronie Urzędu Miasta Gostynina www.gostynin.pl. Jak tylko zostanie uruchomiony ten punkt, tam na pewno wszelkie informacje na temat funkcjonowania tego punktu Państwo znajdziecie. Jak już mówimy o zdrowiu, to warto wspomnieć o tym, że na terenie Gostynina od miesiąca maja realizowany jest projekt Gostynińskie Weekendy Sportowe. Przypomnę, że Urząd Miasta otrzymał dofinansowanie na to zadanie od Fundacji Orlen i to zadanie skierowane jest do nas wszystkich, do mieszkańców naszego miasta. Cieszę się, że na ten moment jest dosyć duże zainteresowanie tym projektem. Przypomnę, że każdy, kto wyrazi chęć udziału w aktywności fizycznej, takiej jak pływanie, ćwiczenie z jogi, wspólny Nordic Walking, czy też zajęcia z biegania oraz wspólna przejażdżka rowerowa, to ma taką możliwość i jest naprawdę mile widziany w naszym gronie. Wspólnie zajęcia nie tylko przyczyniają się do lepszej kondycji fizycznej i psychicznej, ale także umożliwiają spotkanie w gronie znajomych, czy też nawiązanie nowych znajomości. O tym projekcie również Państwo znajdziecie wszelkie informacje na stronie www.gostynin.pl oraz pod numerem 24 236 07 33.
Zachęcam do śledzenia na bieżąco kalendarza imprez związanych właśnie z gostynińskimi weekendami sportowymi. Pragnę również poinformować, że bardzo interesującym i godnym polecenia jest również projekt Spacerując po Gostyninie, obejmujący spacery tematyczne po naszym mieście. Jest to bardzo atrakcyjne wydarzenie przygotowane dla młodszych, ale również dla starszych mieszkańców Gostynina. Na rodzące się podczas spacerów pytania odpowie Państwu przewodnik, który jest przygotowany na poszczególny dzień. Pierwszy spacer, który poprowadzi pani doktor Elżbieta Szubska-Bieroń, odbędzie się 10 czerwca. Nosi nazwę Szlakiem Gostynińskich Zabytków. Nie będę dzisiaj zdradzał Państwu szczegółów tego spaceru, ale dodam, że oczywiście ostatnim punktem zwiedzania będzie Zamek Gostyniński. Spacery szlakiem zabytków odbędą się trzykrotnie, a na zakończenie tras na uczestników zwiedzania będzie czekała degustacja regionalnych potraw. Sam jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko wypadnie. Uczestnicy spacerów otrzymają także broszury z trasą spaceru wydane specjalnie na tę okazję. 24 czerwca odbędzie się kolejny spacer pod nazwą Szlakiem Wielokulturowego Gostynina. Przewodnikiem tego spaceru będzie pan Piotr Syska. Jak wszyscy wiemy, wielokulturowość i wielowyznaniowość naszego miasta jest ważnym elementem lokalnej historii. Projekt ma na celu budowanie naszej kultury pamięci, a 11 tablic tematycznych, które się znajdują na terenie naszego miasta, ma tę historię nam wszystkim przybliżyć. Proszę Państwa, w ramach projektu odbędzie się również koncert zespołu Turkles, Polacy, Niemcy, Żydzi i Rosjanie. Zespół zaprezentuje utwory wymienionych wcześniej narodowości. Kolejne wydarzenie to rajd rowerowy śladami miejsc pamięci narodowej. W organizację tego etapu włączyło się Nadleśnictwo Gostynin. Trasa będzie wiodła po Gostyninie oraz jego okolicach, a motywem przewodnim rajdu będzie historia odwiedzanych miejsc. Więc już dzisiaj gorąco Państwa zachęcam do uczestnictwa w tym wyjątkowym wydarzeniu. Zachęcam również do śledzenia informacji o tym projekcie na stronie www.gostynin.pl.
Jak już mówimy o aktywności sportowej, o aktywności rowerowej, to przypominam, że w tym roku po raz kolejny zostanie uruchomiona wypożyczalnia rowerów w Zamku Gostynińskim. Ona już tak naprawdę wznowiła swoją działalność, ale to też od Państwa również zależy, jak ta wypożyczalnia będzie wykorzystywana. W tej chwili czekają na Państwa rowery dla dorosłych, dla dzieci i dwa foteliki dla najmłodszych. Wkrótce flota dostępnych rowerów się powiększy. Zachęcam do zapoznania się z regulaminem wypożyczalni i zwiedzania pięknych terenów naszego miasta, naszych okolic. Przypomnę, że zostało przygotowanych 5 tras przez Gostynin, które wiodą przez Gostynin i okolice. Dostępne są one w formie mapek lub znajdujących się na stronie www.gostynin.pl. Drodzy Państwo, hasło podwórko Nivea nie jest nam obce, gdyż Gostynin po raz kolejny bierze udział w tym konkursie. W tym roku mieszkańcy naszego miasta mogą wspólnie wygrać rodzinne miejsce zabaw ufundowane przez firmę Nivea. O tym, czy nam się to uda, wszystko zależy od naszej aktywności, od tego, jak będziemy głosować w drodze poprzez internet. Dlatego już dzisiaj gorąco Państwa proszę o pomoc w głosowaniu. Im więcej głosów, tym bardziej wzrasta nasza szansa na otrzymania podwórka Nivea dla naszego miasta. Organizatorem tej akcji jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Gostyninie, za co serdecznie dziękuję, ale w sposób szczególny również dziękuję Miejskiemu Przedszkolu nr 4 w Gostyninie oraz pani dyrektor Grażynie Stanisławskiej za to, że dzieci z tego przedszkola wsparły nasz projekt, przygotowując odpowiednie nagranie, które pomogło nam również zakwalifikować się do wzięcia udziału w tym konkursie. Gorąco zachęcam Państwa do wzięcia udziału. Przypomnę, jeden głos każdego dnia i wtedy, jeżeli będziemy mocno aktywni, to mamy szansę, aby takie podwórko na terenie naszego miasta powstało. Wysyłamy swoje głosy pod adresem podwórko.nivea.pl. Proszę Państwa, po raz kolejny informuję i przypominam, że na terenie nie tylko miasta, ale na terenie całego kraju trwa spis powszechny. Przypomnę, że możemy spisywać się poprzez internet, ale również możemy korzystać z pomocy rachmistrza, z którego pomocy możemy się spodziewać praktycznie każdego dnia. Dlatego też gorąco do Państwa apeluję, żebyście Państwo byli bardzo czujni, ponieważ w ostatnim czasie również mamy przypadki, kiedy to niestety, ale oszuści wydzwaniają do Państwa i żądając wręcz informacji, które nie są objęte spisem powszechnym. Żeby Państwa uspokoić, chcę powiedzieć, że rachmistrzowie dzwonią tylko z dwóch numerów podanych na ekranie oraz możecie Państwo każdego z rachmistrzów sprawdzić na stronie internetowej i potwierdzić wiarygodność, czy faktycznie ten rachmistrz, z którym Państwo rozmawiacie przez telefon, jest prawdziwy. Uczulam Państwa, ponieważ są już takie przypadki, że niestety dochodziło do prób wyłudzenia informacji, a nawet środków finansowych. Przypomnę, że spis powszechny trwa do końca września i jest obowiązkowy dla nas wszystkich. Proszę Państwa, i na sam koniec chciałbym jeszcze przypomnieć i poinformować, przypomnieć, że w dalszym ciągu trwa rekrutacja dzieci do Miejskiej Szkoły Muzycznej. Placówka ta ma przede wszystkim na celu aktywne i twórcze obcowanie ze sztuką. Dlatego już teraz zachęcam gorąco Państwa do zapisywania swoich dzieci do Miejskiej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Gostyninie, oferującej każdemu w wieku od 6 do 16 lat naukę na jednym z 14 instrumentów i są to fortepian, skrzypce, wiolonczela, kontrabas, gitara, perkusja, akordeon, flet poprzeczny, klarnet, saksofon, fagot, trąbka, puzon i waltornia. Nauka w szkole jest oczywiście nauką bezpłatną. Rekrutacja trwa do 20 sierpnia, a więcej informacji uzyskacie Państwo na stronie szkoły msmgostynin.pl lub w sekretariacie szkoły przy ulicy Bema 23. Gorąco Państwa zachęcam do korzystania również ze szkoły muzycznej w Gostyninie. Proszę Państwa, i to wszystko. To było podsumowanie miesiąca maja w 2021 roku. Wszelkie informacje, aktualności z funkcjonowania czy też burmistrza, czy też Urzędu Miasta znajdziecie Państwo na stronie www.gostynin.pl. Gorąco zachęcam do odwiedzenia naszej strony. A na ten moment do zobaczenia podczas kolejnego już spotkania.